Zabrać.
Kuty Janina.
Weź tam za ciebie może?
Ziomek Multiego.
Tak. Dawaj na szybki wywiad. Ja, ja mam tłuste ręce od tej pizzy, kurwa.
Się przywitajmy o zwierzakach.
<laughs> Dobra.
O!
Siemanko, mordko, zapraszamy tutaj. Dobra.
Siemanko. Cześć.
No, i pakuj się.
Cześć, cześć. Siadaj do nas, tu masz słuchawki.
I słychać, zapraszam cię.
Wiem, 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 że skaczesz i sytuacja wygląda następująco. Przetrzymamy cię tutaj, aż twój skok minie, bo za dobrze wam idzie.
E, ko, kto ci zapłacił, powiedz?
Za co?
No właśnie nikt.
A.
No właśnie nikt, nikt nam nie zapłacił, tak, serio.
No właśnie nikt nam nie zapłacił, jesteśmy to za darmo, jesteśmy to za darmo. To jest dziwne, bo to by też nikt nie zapłacił.
Serio?
Wszyscy tu to za darmo.
A ja...
Nie no, chyba że zaś jakiś szmal. Dobra, nieważne. Jak się, jak się bawisz?
Hm. Jeszcze lepiej.
<laughs> Okej, a kto wygra?
E, No ja.
Ile ty masz?
A kto przegra?
cztery trzydzieści, tak?
Kto przegra? No na pewno reszta.
Yy, masz cztery trzydzieści,
To ma sens.
E, cztery dwadzieścia.
yy, cztery dwadzieścia.
cztery trzydzieści, X N skoczył, ale na białej linii, więc się nie liczy.
Okej, okej, czyli na razie w tym momencie prowadzisz.
Je...
Jaką masz
Tak, prowadzę.
Oni kurwa wyglądają jak bracia, nie?
taktykę, jaką masz metodykę?
Zapchajdziura. Zapychamy ekran najlepszymi shotami.